Dobry wieczór, moi drodzy. Witajcie w sobotę. Wybaczcie dłuższą przerwę, miałam napięty tydzień i no, nie dało rady wcześniej, chociaż chciałam. Tak samo jak trochę chciałam wrócić może do naszej konwencji i wróciłabym, gdyby nie to, że kiedy dopiero komentowaliśmy sobie sprawę, która rozgrzała Stany Zjednoczone i nawet więcej niż Stany Zjednoczone, czyli sprawę Wade'a Wilsona, która zresztą nadal grzeje, ponieważ wyciekają kolejne nagrania i no, są, <laughs> no, już nie będę teraz tego rozwijała, no to wybuchła kolejna bomba, ponieważ doszło do aresztowania no, topowego celebryty, nie tylko artysty, ale również producenta, właściciela wytwórni Bad Boy Records, osoby, którą wielu z Was zapewne może kojarzyć, bo swego czasu w Polsce była jedną z bardziej popularnych gwiazd, a właśnie została aresztowana ta gwiazda. Otóż mówię tutaj o Seanie Combsie, znanym niegdyś jako Puff Daddy, a obecnie jako P. Diddy. No i o ile samo aresztowanie wywołało szok, to lista zarzutów, jakie ciążą na Diddy, jest szokująca chyba jeszcze bardziej. Powiem wam, że słuchając z amerykańskich źródeł, o co tam w ogóle chodzi, to włosy jeżą się na głowie, a jeszcze bardziej jeżą się w sytuacji, w której słucha się prokuratora, który mówi, że okres czasu, o jakim jest mowa, opiewa na przedział od dwa tysiące ósmego roku do teraz. To jest dużo lat, podczas których mnóstwo osób ucierpiało w różny sposób i wiele z nich do tej pory jest straumatyzowanych, delikatnie mówiąc. Czy ktoś zginął? Ano tutaj są póki co spekulacje. Natomiast czy ta sprawa nie będzie miała szerszego kontekstu, to się okaże. Wiadomo, że P. Diddy może pozostać w zamknięciu nawet dwa trzy lata, zanim ruszy proces. Biorąc pod uwagę ilość materiału dowodowego, który zabezpieczono w dwóch posiadłościach, z czego jedna należała bezpośrednio do Diddy'ego, a druga była bezpośrednio powiązana z jego wytwórnią, w których zabezpieczono między innymi substancje odurzające, mały arsenał broni, z czego część broni miała zatarte numery seryjne, co już nie oznacza niczego dobrego. No oczywiście amunicję.
I co najważniejsze, zabezpieczono bardzo dużo nośników cyfrowych, bowiem okazało się, że Diddy od lat, zapraszając topowych celebrytów na swoje imprezy, wszystko nagrywał i wszystkich. I już niektóre media nazywają go drugim Epsteinem, bo metodologia działania była de facto bardzo podobna. Oczywiście na razie póki co nie wiadomo, w jakim celu Diddy nagrywał swoich gości, ale no, można się domyślić, że zamiary były niekoniecznie dobre dla tych gości. To znaczy najczęściej takie rzeczy robi się po to, żeby mieć na kogoś haki, którymi można tego kogoś później szantażować. Biorąc pod uwagę, że na liście zarzutów znajdują się zastraszania, groźby, no to jakby już kontekst zaczyna być coraz bardziej oczywisty. Do tego oczywiście dochodzi chyba najbardziej poważny zarzut, czyli handel ludźmi różnej płci w różnym wieku. I handel substancjami, to oczywiste. I teraz y, możecie sobie wyobrazić, co się dzieje w środowisku celebryckim. Generalnie dzieje się źle, wszyscy się boją, bo jest oczywiste, że wszystkie osoby, które będą rozpoznane na tych nagraniach, dostaną telefon z prośbą stawienia się na przesłuchanie. Bo o ile część z tych osób być może dopuszczała się czynów nielegalnych podczas bytności na tych imprezach, to ci, którzy się tego nie dopuszczali, na pewno wiedzieli, co się dzieje. Diddy miał w zwyczaju organizować e, imprezy dwojakie. Jedne to były tak zwane white parties, w których było stosunkowo grzecznie. Natomiast druga, drugie imprezy, i o to najwięcej się rozchodzi, nazywane były tak zwanymi freak offs, gdzie no, działy się już Sodomia i Gomoria, jakby to powiedzieć. I y, tam miało dochodzić do odurzania osób również nieletnich, stręczenia tych osób kolegom celem wiadomym, rejestrowanie tego wszystkiego, nagrywanie i patrzenie, podczas gdy te ofiary, bo tak należy o nich mówić, były zupełnie nieświadome tego, co się z nimi dzieje.
Do tego wszystkiego dochodzą takie głosy, które sugerują, że nieletni artyści, którzy trafili pod skrzydła Diddy'ego, niejako drogę do kariery musieli przypłacić pójściem do łóżka z odpowiednimi ludźmi. Jedną z osób, którą się wymienia, to Justin Bieber, który po aresztowaniu Diddy'ego no, doznał, mówi się w Stanach Zjednoczonych, załamania nerwowego, zamknął się w domu, z nikim nie chce rozmawiać. No wcale się nie dziwię, ponieważ e, no, obecnie już mężczyzna myśli sobie, że jeżeli ruszy proces i nagrania zostaną emitowane podczas procesu, no to de facto wyjdzie, a jest to na pewno problem wstydliwy dla takiego człowieka i na pewno jest to problem, który doprowadził do jakiejkolwiek formy traumy po prostu. Oczywiście Bieber nie jest jedynym artystą, Ushera też się tam wymienia, no i tam parę innych osób jeszcze. Do tego dochodzą związki Diddy'ego z kobietami, gdzie mm, obecnie kobieta Cassandra Ventura, która pozostawała w związku z Diddym przez dziesięć lat, również poszła do sądu, mimo że Diddy oferował jej osiem milionów dolarów za milczenie. Kobieta nie przyjęła tej propozycji. Kobieta wcześniej już mówiła, że doświadcza z jego strony przemocy psychofizycznej, gdzie mężczyzna twierdził, że ona po prostu gada głupoty, że ona pewnie chce pieniędzy albo sławy, albo czegokolwiek, no nie wiem po kiego grzyba, skoro kobieta zrobiła karierę. Generalnie nie potrzebowała więcej sławy w związku z tym. No ale wszystko, cała ta narracja Diddy'ego o tym, że ona gada głupoty, się posypała w momencie, kiedy wyciekło nagranie z korytarzy hotelowych i z hotelu, w którym przebywali jako para w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie tam widać Cassie, czyli Cassandrę Venturę, uciekającą korytarzem hotelowym i goniącego ją Diddy'ego, który dopada kobietę i traktuje ją w bardzo brutalny sposób. No już jakby dowód był czarno na białym, mężczyzna więc zaczął e, oczywiście przepraszać, zaczął się tłumaczyć, zaczął deklarować swoją zmianę, pójście na terapię, et cetera, et cetera, gdzie wiadomo, że był to jeden wielki bullshit, dlatego że mężczyzna dalej robił to, co robił i, i tyle.
Ponadto związał się z Cassie, kiedy ta była jeszcze nieletnia, miała dziewiętnaście lat, a on wówczas miał trzydzieści siedem. W Stanach Zjednoczonych wiek pełnoletności to jest dwadzieścia jeden, więc przez pierwsze dwa lata ukrywali ten związek, ujawnili go dopiero kiedy kobieta osiągnęła pełnoletność. No ale jak sama mówi, przypłaciła to głęboką traumą oraz wieloletnią terapią, ponieważ musiała leczyć się z uzależnień, w które wpędził ją Diddy, ponieważ cały czas karmił ją substancjami, tłumacząc, że po nich ona będzie bardziej taka, wiecie, pasująca do show biznesu, bardziej wyluzowana, bardziej w ogóle, no, super fajna, prawda? Oczywiście używał do tego manipulacji i tak dalej. I my tutaj mówimy o tego typu sytuacjach. Oczywiście celebryci zaczynają się ewakuować. Niektórzy już federalni mówili, że poszukują Jaya-Z, który zniknął, uciekł. Podejrzewa się, że Diddy go ostrzegł, a Jay-Z, ponieważ pozostawał w bliskiej relacji z Diddym, e, uczestniczył w jego imprezach wraz z Beyoncé, ze swoją małżonką. Jay-Z, którego Rihanna ostatnio w zasadzie e, rzuciła na tapetę i powiedziała, że kiedy była pod jego skrzydłami, jego i wytwórni Roc-A-Fella Records, doświadczała no właśnie czynności niedozwolonych, um, bo obecnie Rihanna już nie jest w tej wytwórni już od jakiegoś zresztą czasu um, i tak dalej, więc też zaczęła mówić. Dużo ludzi zaczęło mówić po aresztowaniu Diddy'ego i ta sytuacja z kolei przypomina mi sytuację z króliczkami Playboya, a konkretnie z Hugh Hefnerem, gdzie mieliśmy cykl tutaj w odcinkach programu dokumentalnego na temat tego, co działo się za zamkniętymi drzwiami willi Playboya. Dokładnie działo się to, co działo się u Diddy'ego, co działo się u Epsteina, co działo się u Weinsteina i dużo by wymieniać. Generalnie ludzie byli wykorzystywani dla uciech tych wysoko postawionych celebrytów, tych elit, które po prostu czerpały mnóstwo zadowolenia z tego typu sytuacji. I wtedy też, dopóki Hefner żył, wszyscy milczeli.
Po jego śmierci nagle wszyscy zaczęli mówić. I same króliczki, i całe te, to zaplecze, ci pracownicy, gdzie wtedy się nawet zastanawiałam, jak to jest, że osoby de facto dzie- dzielą się wiedzą, którą posiadały wtedy już, kiedy te rzeczy się działy, ale wtedy, kiedy one się działy, nie zgłosiły tego, czyli ukrywały przestępstwo, czyli powinny dostać zarzuty. Tak samo tutaj. Nagle byli ochroniarze Didiego, ludzie, którzy z nim współpracowali. Nagle teraz też zaczynają więcej mówić po tym aresztowaniu. Generalnie coraz większe łajno leje się na Didiego. Ja, jeżeli jest winny tego wszystkiego, mam nadzieję, że nie wyjdzie z więzienia, ponieważ ja nie wiem, bo wiecie, zmaganie się z wieloletnią traumą jest gorsze nawet niż bycie pozbawionym życia chyba. Ludzie są pokiereszowani psychicznie. Generalnie tam przychodziły bardzo potężne postaci. Ci ludzie często mieli mm, upodobania sodomickie, podobno sam Diddy również, tak samo Jay-Z, Will Smith, który przy okazji tej sprawy e, nagle też się wylało, że Will Smith miał stręczyć Didiemu i jego kolegom swojego syna Jadena, gdzie to dziecko chciało się odciąć w ogóle od tej rodziny, gdzie ówczesna żona Willa Smitha, czyli Jada, e, miała mieć wielokrotne próby pozbawienia się życia, bo nie dźwigała tego psychicznie. Generalnie y, okazuje się, że tam dochodziło do właśnie napastowań sodomickich, P D F-owskich. Przepraszam, wiecie, mam nadzieję, co ja mam na myśli, mówiąc P D F-y, to znaczy mam na myśli ludzi, którzy lubią nieletnie osoby bardzo mocno, no ale wiadomo, że pewnych wyrazów tu użyć nie mogę, więc no, szukam zamienników, więc powiedzmy niech to będą P D F-y. I tego tam miało być dużo. Dużo. Ludzie mieli być, to znaczy ofiary miały być odurzane, miały też mieć y, czasami odcinaną możliwość oddychania do momentu, aż nie stracą przytomności. I również wtedy były poddawane czynnościom, które były rejestrowane. A to wszystko działo się na imprezach, na których były osoby typu, nie wiem, o, Jennifer Lopez, nie wiem, Donald Trump tam się gdzieś przewija też, LeBron James, no nie wiem, no Jay-Z, Beyoncé, prawda, no generalnie o Johnny Depp, no nie będę wszystkich, bo ta lista ponoć jest bardzo, bardzo długa, ludzi, którzy uczestniczyli w tych, w tych imprezach i tak dalej. Kiedy Kanye West, znany obecnie jako Ye, odłączył się od Jay-Z, odłączył się, bo miał tego dość i zaczął mówić publicznie, co się tam dzieje, to zrobili z niego wariata. Zrobili z niego wariata i zresztą zrobili wariata z każdego, kto tak twierdził i mówił o tym wprost, co tam się dzieje. Dziwne, że jeszcze z fifty Centa nie zrobili wariata, bo on też mówi o tym wprost, co tam się dzieje. I, i teraz gra idzie o to, czy Diddy dożyje do procesu. Bo wiele osób ma ku temu wątpliwości, ja również. W tej chwili mężczyzna siedzi w celi tak zwanej suicidal watch cell, czyli cela monitorowana, ponieważ istnieje ryzyko, że osoba psychicznie pęknie i będzie chciała się targnąć. No, tyle, że co z tego, że siedzi w takiej celi. Jeffrey Epstein siedział dokładnie w takiej samej celi. Poza tym to jest taka procedura, że wszyscy na początku trafiają do takiej właśnie. No ale Epsteinowi nie przeszkadzało to, że mu się udało, bo jakoś tak dziwnym zbiegiem okoliczności, no akurat ochrona była nieobecna przy monitorach, no i tak akurat jakoś przypadkowo Epstein o tym wiedział i wtedy postanowił wykorzystać ten moment i odebrać sobie, prawda? No ale nikt w to nie wierzy. Generalnie nie wiem, czy jest ktokolwiek, kto w to wierzy. Wiadomo jest, że Epstein, dysponując e, tyloma nagraniami potężnych ludzi, no tam bardziej polityków i tak zwanych filantropów, pożal się Boże, wiadomo było, że ci ludzie nie mogli dopuścić do tego, że, te nagra- że on zacznie sypać. Tak samo tutaj. Lista gości Didiego jest nawet chyba większa, dłuższa i też nikt nie będzie chciał zapewne, żeby mężczyzna jednak zaczął mówić. Dlatego zastanawiam się, czy dożyje on do procesu. Chciałabym choćby z tego względu, żeby może wreszcie zrobiono porządek z tym dziadostwem, To po pierwsze. Po drugie, ciekawe, czy ta sprawa nie rozszerzy się, ponieważ nie wiem, ile z was osób może kojarzy sprawę słynną bifu w, muzy- w świecie hip-hopu, bifu między wschodnim a zachodnim wybrzeżem, lata dziewięćdziesiąte. Wschodnie wybrzeże reprezentował wówczas Notorious B I G, podopieczny Diddy'ego i wytwórni Bad Boy Records. Natomiast zachodnie wybrzeże reprezentował Tupac Shakur, podopieczny wytwórni Death Row Records, która należała w tamtym czasie do Suge Knighta i doktora Dre. Między tymi dwiema wytwórniami wywiązała się totalna wojna, w wyniku której obydwaj ich, obydwie te kury znoszące złote, złote jaja poniosły śmierć. Pierwszy był Tupac Shakur, którego pozbawiono życia w Las Vegas, kiedy był na gali bokserskiej. I dokładnie w taki sam sposób, czyli z jadącego samochodu pozbawiono życia Notoriousa B I G, który pół roku później promował w Kalifornii swoją płytę, swoją płytę, tak? I już wtedy ćwierkało się o tym, że zlecenie na Shakura wydał Diddy. Ale dowodów nie było na to. Może były, a zostały zamiecione, nie wiem, bo w aktach tych spraw jego nazwisko pojawia się ponad dziewięćdziesiąt razy. No ale niektórzy mówili, no tak, no o ile mógł może mieć motyw, żeby pozbyć się Tupaka, to jaki mógł mieć, żeby pozbyć się Notariusa, który przecież zarabiał dla niego gigantyczne pieniądze? Ano miał. E, Dlatego, że po śmierci Tupaka wytwórnia Death Row Records zarobiła x razy więcej po jego śmierci niż za jego życia. Płyty wyprzedawały się na pniu oraz inne gadżety związane z Tupakiem. Zresztą nadal sprzedają się świetnie, bo Tupac no to jeden z naj, najlepszych chyba raperów wszechczasów i to nie odbieramy tego. No i kiedy Diddy podobno zorientował się, że w zasadzie więcej zarobi się na martwym niż na żywym podopiecznym, zaczął kombinować. To są tylko, spe- nie bierzcie tego, że to jest na pewno, ale to są spekulacje, które mają bardzo mocne argumenty i kto wie, jeżeli dojdzie do tego procesu i zacznie się to wszystko, zaczną ludzie mówić, zaczną zeznawać może przed sądem, kto wie, czy do tej sprawy się nie wróci.
Kiedy Tupac jeszcze żył, spodziewał się takowego zamachu i mówił wtedy w wywiadach, że on wie ze swoich źródeł, których nie ujawni, bo nie może tego zrobić, ale wie, że Diddy ma bardzo złe zamiary. I, i to wie, bo w każdej plotce jest ziarenko prawdy najczęściej, więc nie wiadomo. No i słuchajcie, powiem wam, że cała ta historia jest dla mnie szokująca, dlatego że ktoś jest poniekąd objęty parasolem ochronnym tylko dlatego, że jest znany i ma dużo pieniędzy. Jego działalność trwa długie lata. Podczas tej działalności jest długa lista osób, które poniosły jakikolwiek uszczerbek na swoim zdrowiu, czy to psychicznym, czy to fizycznym, i nic się nie dzieje. I teraz co? Nawet jeżeli dojdzie do procesu, to czy istnieje możliwość, że ten facet zostanie, dostanie duży wyrok, jaki powinien dostać? Bo dla, dla mnie to powinien dostać dożywocie. Bo ile teoretycznie nikogo nie pozbawił życia, ale złamał wiele żyć. I wiele ludzi się nigdy nie podniesie z tego. Dlatego poza tym mężczyzna ma skłonność do zastraszania, szantażowania i Bóg wie czego jeszcze względem ludzi. Więc wypuszczenie go po krótkim okresie czasu wywoła piekło dla tych ludzi. I z tego właśnie powodu nie, wy, nie, nie wypuszczono go za kaucją. Bo straciliby chyba wszystkich świadków, bo by się wszyscy bali. No nie dziwota, jeżeli mężczyzna dysponował mini arsenałem. Co to za problem, wiadomo, jak to działa, tak? I bardzo jestem ciekawa, co się dalej wydarzy. Dużo ludzi naprawdę poważnie się boi. Część ludzi, Jay-Z już zniknął, Bieber wpadł w załamanie nerwowe. Podobno niektórzy też przymierzają się do opuszczenia kraju. I może to niekoniecznie jest dobrze, że prokuratura ogłasza swoje zamiary, co ma zamiar robić, bo de facto daje sygnał, może chce, żeby dać ten sygnał, nie wiem, jakie są powiązania, no, że po prostu ci ludzie mają w ogóle możliwość uciec. Także No, ta sprawa może mieć naprawdę głębokie dno i będę na pewno śledziła to wszystko. No i taki to był komentarz. Mam nadzieję, że następny komentarz już będzie dotyczył jednak tego, czym się na ogół tutaj zajmuję. Generalnie komentuję w ogóle sprawy kryminalne, ale wiecie, że częściej to są zaginięcia, które wy też chyba lubicie, ale, ale no generalnie sprawy kryminalne to sprawy kryminalne. Ta sprawa również jest kryminalna i nie wiadomo, czego jeszcze się w tej sprawie dowiemy, więc komentuję tą sprawę, bo no jest to szokująca sprawa na pewno. No i postaram się już następny komentarz, żeby był, powrócił do tego, czym głównie się zajmujemy. Tymczasem, moi drodzy, życzę Wam miłego, udanego weekendu. Trzymajcie się bezpiecznie i wszystkiego dobrego generalnie. Pozdrawiam, do zobaczenia wkrótce. Pa.